Witam Was wszystkich ciepło i serdecznie. Nowy tydzień, nowy horoskop, szesnastego dwudziestego drugiego września. I nie będę Wam tutaj opowiadać o jesiennej pogodzie, o tym, co za oknem, bo karty tutaj na stole właśnie mówią o kompletnie czymś innym. Tu będą się liczyły emocje, relacje. Tak, w tym tygodniu najważniejsze będzie bycie ze sobą i pójście za głosem swojego serca. O tym zawsze mówię, ale to jest ten tydzień, ten nowy tydzień. Idealnym czasem na to, żeby, jeżeli jesteście w stałych związkach, żeby trochę dla siebie znaleźć spokoju, oddechu i harmonii. Od tego całego jazgotu światowego, od tych wszystkich informacji, które idą z zewnątrz. Wreszcie możemy na siebie spojrzeć trochę inaczej. Natomiast dla wszystkich tych, którzy są poszukującymi kogoś do siebie, dla siebie, do nowej relacji, do bycia we dwoje na całe życie, może nawet, to jest to czas, kiedy dobrze by było być odważnym, wziąć oddech, taki oddech, który napełnia nas tą życiową energią i, i coś zacząć. Zacząć nowe, nowe życie, otworzyć się właśnie na to nowe, co może do Was przyjść już wkrótce, ale też wykonać pierwszy krok w tym kierunku. Tu będzie można znaleźć nowe towarzystwo, zacząć wreszcie z ludźmi rozmawiać, poszukać informacji o kimś, kogo ma się już na oku, ale też łatwiej, łatwiej będzie uzyskać czy to mm, zaproszenie na jakąś fajną imprezę, na której możecie poznać kogoś wybitnie interesującego, czy też, czy też właśnie odnieść sukces w nauce. Tak, to jest dobry czas właśnie na to, żeby poszerzać swoje informacje, poszerzać swoją wiedzę, poszerzać swoje horyzonty. Jednym słowem szukać. Szukać ludzi, szukać kontaktów, być, być na topie. Tutaj również jest dobry czas, żeby podzielić się swoimi planami z najbliższymi, z ludźmi, którzy może się okazać, że pomogą Ci w realizacji Twojego, twojego zamierzenia. To jest też dobry czas na to, żeby wymieniać korespondencję z urzędami, bo może się właśnie okazać, że po takim okresie dość długiego oczekiwania wreszcie ta decyzja przyjdzie. Wreszcie doczekacie się tego, na co tak długo czekaliście. Tylko nie zapomnijcie w tym wszystkim o tym, że człowiek i miłość to cudowna para. W związku z tym nie zapomnijcie mówić czułych słów, mówić tego, co tak bardzo lubicie w tym, w tej drugiej osobie. Nie szczędźcie właśnie tych słów, czułości, bądźcie dla siebie wylewni, bo to jest dobry czas na to, żeby romantycznie podejść do siebie, żeby zacząć planować, żeby powolutku, powolutku budować swoją przyszłość. Na początek niech to będą tylko i wyłącznie plany. Niech one powolutku się rozwijają, bo to nie jest czas na to, żeby natychmiast już i teraz wskakiwać z jednych butów w drugie, żeby zmieniać tylko i wyłącznie kogoś w relacji, tylko dlatego, że coś usłyszeliście albo coś wam się nie spodobało, czy też coś było jakąś niepasjonu-, niepasjonującą rozmową, lecz wręcz przeciwnie. Coś było takim ostrym, ostrą wymianą, która mogła, mogła urazić. Tak więc nie patrzcie na to jako na coś, co może być tym ostatecznym rozwiązaniem, lecz wręcz przeciwnie. Dajcie sobie oddech, dajcie sobie moment, dajcie sobie chwilę na to, żeby emocje odpadły, uśpiły się, a może po prostu przeżyły. W związku z tym będziecie na nowo mogli na siebie spojrzeć. Tu takie odcinanie jest raczej w tym tygodniu niewskazane, nie jest to dobry moment, nie jest to ten czas na to właśnie, żeby zmieniać te związki tak, jakby się to chciało zmienić nową parę okularów.
No i tyle. Chociaż jeszcze mogłabym powiedzieć, że trzeba by tutaj uważać, że mm, wchodząc w jakąś relację, nie patrzmy na kogoś przez stronę zysków i strat ewentualnych. Patrzmy raczej na tą drugą stronę, na człowieka jako na osobę, która może nas czegoś nauczyć i idźmy zawsze po linii swojego serca. Niech serce Was w tym tygodniu szczególnie prowadzi. No dobra, i to już by było na tyle tego, co ten tydzień nowy przynieść może dobrego i tego takiego sobie. Ale jutro przecież niedziela, czytanie. A temat hmm, niech, niech będzie trochę przewrotny. Czego definitywnie i ostatecznie nie kończyć? Tak. Zobaczymy, co wyjdzie, bo to dość ciekawe, czego nie kończyć. No dobra, teraz to już na pewno, na pewno koniec tego filmu. Jak zwykle, dzięki, że jesteście. No i, no i co? No i do zobaczenia.